Witajcie kochani. Przybywajcie na kolejny swap już niedługo, w następną sobotę, 18 maja, Noc Muzeów. Z tej okazji zorganizowaliśmy w hali targowej wymiankę rzeczy. Przynieście książki, ubrania, biżuterię, wszystko co Wam zalega, a co chcielibyście wymienić, jakieś inne ciekawe rzeczy. Zapraszamy do Galerii Mieszczańskiej.
Wiesz, Ania, zastanawiam się, jak się przygotować do tej wymiany.
Dużo osób dzwoni do nas i pisze maile z zapytaniem, jak przygotować się do wymianki. Przekazujemy Wam kilka cennych porad. Przygotujcie czyste i schludnie przygotowane rzeczy. Przyjdźcie do nas o godzinie 11 do hali targowej, pierwsze piętro. To jest sala, w której będziemy mieć wymiankę. Użycza nam ją Galeria Mieszczańska. Dla każdej z przybyłych osób mamy przeznaczoną przestrzeń, natomiast prosimy, żeby każdy przyniósł jakiś stolik lub ekspozytor, w którym można w odpowiedni sposób zaprezentować rzeczy. Dobrze by było też, żeby każda rzecz była podpisana i wyceniona, ponieważ osoby, które przyjdą na wymiankę, mogą również w ostateczności zakupić, natomiast preferujemy, żeby była to bezgotówkowa wymiana. Po przyjściu prosimy, żeby każdy zaaranżował sobie przestrzeń, która zostanie wyznaczona przez organizatora i mamy takie zastrzeżenie, żeby było to wykonane dość estetycznie, żeby nie było bałaganu. Kiedy wszystkie rzeczy będą już przygotowane i wyeksponowane, wówczas można obejrzeć rzeczy, które przynieśli inni uczestnicy. No i tak naprawdę rozpocząć proces wymiany, ewentualnie jakiejś tam drobnej sprzedaży i kupna. Także zachęcamy wszystkich bardzo serdecznie. Mamy zgłoszenia już z całkiem fajnymi rzeczami. Prosimy, żeby wszystkie rzeczy były ometkowane imieniem i nazwiskiem i ceną. Ilość miejsc jest ograniczona, więc sugerujemy, żeby dla pewności zapisać się drogą mailową. galeriamieszczańska@gmail.com. Zapraszamy również osoby, które nie chcą przynieść ze sobą rzeczy, ale są chętne, żeby coś w drodze wyjątku zakupić. Wszystkich panów i panie i dziecięcia.
Dzięcieliny. Zwierzęta? Można?
Nie wymieniamy zwierząt.
Akcesoria dla zwierząt?
Topsik rozmiar 43, wymienię na topsika rozmiar 40.
Topsik rozmiar 38.
Zapraszamy do Galerii Mieszczańskiej w hali targowej na pierwszym piętrze.